Dzień dobry. Ja właśnie się obudziłam i zaczynamy dzień pierwszy na Maderze. Dzień dobry. Witam serdecznie. Znalazłyśmy knajpę, bo zgłodniałyśmy, no i oczywiście obowiązkowo wjechało winko. W każdej restauracji praktycznie można pytać o danie dnia i zwykle jest ono tańsze. Tutaj kosztowało 8 euro, gdzie zwykłe dania kosztują po 10-15 i będziemy miały żeberka na obiad i zupę tradycyjną pomidorową. Zjadłyśmy zupkę, drugie danie i wszystko było pyszne. Karkówka może trochę nie w moim stylu, ale no wiecie, nie zawsze ma się coś w swoim stylu, jak się bierze danie dnia. No. Ale wino za to było w naszym stylu. Jesteśmy na szczycie Funchal i generalnie można tutaj wjechać taką kolejką, albo można wjechać autobusem za 2 euro. Polecam tą opcję. <laughs> Akurat odpaliłam nagrywanie, jak cię wywaliłaś. <laughs> No pochwal się. <laughs> Ale oczywiście znalazłyśmy najbardziej dziką ścieżkę chyba w całym mieście.
Ja liczę na to, że będą ładne widoki. Ma zachwycasz Madero.
Zachwycasz, Madero. To widzowie mają przekichane ze mną, jako że ich nie informuję nigdy, gdzie jesteśmy. Znalazłyśmy kolejną ścieżkę, którą pewnie nie powinniśmy były wchodzić. W momencie, kiedy za chwilę będzie zachód słońca i musimy wracać tą samą trasą, ciemną <laughs> i śliską, ale widok jest ładny, więc chyba było warto.
Ostatni update tego dnia. Wróciłyśmy do hotelu po długiej wyprawie i wspaniałej przejażdżce autobusem, którą polecam w każdym kraju, gdzie są strome i kręte ścieżki. Wróciłyśmy i teraz planujemy co? Zjeść coś, umyć się i wypić wino?
Myć się? Nie.
Myć się?
Padało.
Jutro i tak się spocimy, po co się myć?
No, padało po drodze, więc bez sensu.
No i dobrze.
Skarpety skarpetami. Ja skarpety przewrócę na drugą stronę.
Dobra. Wracamy z transmisją jutro.
Tak.
Pa. Pa. Dzień drugi na Maderze. Idziemy właśnie odebrać auto. Zjadłyśmy śniadanie, byłyśmy w sklepie. Oczywiście musicie mi uwierzyć na słowo, bo nic nie nagrałam. <laughs> I będziemy zwiedzać dzisiaj wschodnią część wyspy.
Mega, nie?
No, to lotnisko jest chore.
I teraz nad nami może coś lądować albo startować. A faktycznie krótki ten pas. Karty do
Kasie napierdalają kolana. <laughs>
Możesz tak powiedzieć. Cześć widzowie, Kasia już napierdalają kolana.
Co? Gdzie my byłyśmy? Jak to się nazywa? Najbardziej wysunięty na wschód
PR8.
tak naprawdę punkt tutaj na Maderze. I ludzie chodzą tutaj w sandałkach i chodzą w trampeczkach, ale czy to polecam? Za cholerę nie. My byliśmy w butach trekkingowych i szczerze, to był super wybór. Chyba że macie naprawdę wypasione adidasy z mega podeszwą.
Powiedz, że kobietom polecamy opaski do włosów.
No, opaski do włosów, bo wiało jak cholera i padał deszcz, ale widoki były niesamowite i ponagrywałam. Tylko nic nie mówiłam, bo nie byłoby słychać tak wiało.
Pytałem
I doszłyśmy na sam koniec, na sam szczyt. Dalej się już nie dało. Także widoczki dla was.
Zaczynamy dzień trzeci, który...
Cztery.
Dzisiaj dzień, który jest?
Wtorek, środa, czwartek, piątek, czwartek. Co?
Czwarty? No ale trzeci pełny dzień, nie?
Wtorek wylądowałyśmy.
Zaczynamy. Taki od początku. Obudziłyśmy się po 6 i jedziemy na wschód słońca, na Pico de Areeiro.
Zdjęcia.
Dojechałyśmy na szczyt. Kasia nas przywiozła 12 km takimi drogami z serpentyną, która wyglądała jak z horroru i była widoczność mniej więcej na 2 metry.
Jak z horroru.
Max. I to takie zamglone 2 metry dosłownie. I Kasia jest naszym bohaterem, bo żyjemy. I musimy wyjść na zewnątrz, a zewnątrz wygląda tak. Następny klip będzie klipem z wschodu słońca. Piękny wschód słońca. Piękny wschód słońca. Jadłyśmy zupę pomidorową, której nie nagrałam oczywiście, i herbatę, której też nie nagrałam. I teraz szukamy planu B, bo jeszcze go nie mamy. A, i zostałyśmy zostawione przez autobus, więc nie możemy wyjechać. Utknęłyśmy na parkingu na szczycie góry, gdzie jest tylko mgła, nic więcej. <laughs> Naszym planem B okazał się Decathlon. Ada szuka czegoś. Kasia <laughs> szuka butów. Generalnie biegamy po sklepie. Ja tylko jako opiekun chyba. Ale dziewczyny będą robić zakupy i dalej w sumie nie wiemy, co będziemy robić. Jedziemy na kawę? Tak. Tak. I na ciasto. Coś takiego. Nie wiem. Zobaczymy. Taki luźniejszy dzień przyda się.
Lubię chmury.
Dobra, nagrywam update. I ostatnio widzieliśmy się jakieś 5 godzin temu w tym vlogu, jak byliśmy w Decathlonie. Od tamtej pory jedyne co zrobiłyśmy to drzemkę.
Nieprawda, wypiliśmy jeszcze kawę na wyjście.
<laughs> A nie, byłyśmy na kawie z Adą, ale to tylko...
Ja zrobiłam dwie drzewa.
A Kasia zrobiła dwie drzemki, więc bardzo produktywnie. A teraz się opalamy na tarasie. W końcu. W końcu jak czuć, że wakacje mamy.
True.
True.
True, true.
I idziemy zaraz na kasztany.
O Jezu.
Zaraz. Jak się zrobi ciemno, okej, no.
Zaraz. Zaraz mamy od 12.
Nagram od razu apartament, który nie mogę.
Ja trochę weź tam pochowaj tak cokolwiek, albo tak.
Ogarnę i nagram nasz apartament. Dobra. Nagram. Zrobię to.
Idę zaraz, ale mam brudne okulary. Tutaj mamy drzwi wejściowe, wyjściowe i przechodzimy do naszego salonu, w którym jest burdel, bo mamy wszystkie rzeczy. Tam jest tarasik, dziewczyny się opalają. Tutaj mamy stację do suszenia i prasowania rzeczy. I przechodzimy dalej korytarzem. I mamy korytarz tam, prowadzi do kuchni. I tutaj pójdziemy najpierw do kuchni. W kuchni, poza tym, że jest wszystko, czego potrzebujemy, ekspres do kawy, z którego korzystamy, to jest super pomieszczenie, które się nie otwiera. Żartowałam. Które się otwiera. I tutaj mamy taką praleczkę, ciach. Mamy szczotkę w dzieci. Największa atrakcja. Pralkę. Ups. Pralkę i pompę do ciśnienia wody. Nie wiem, czy teraz wyjdę stąd. Wyjdę, dobra. Idziemy do pokoi. Tu mamy jedną łazienkę, tu mamy jeden pokoik. Dwa łóżeczka, wyjście na taras, z którego nie korzystamy. Tu mamy drugi pokoik, dwa łóżeczka, burdel i wyjście. I tu mamy drugą łazienkę. Główną. Dziękuję. Koniec. Mam lody i już mi cieknie po łapkach. Wyglądają tak mniej więcej. Są przypieczone. Ja nie wiem, czy coś widać w tym świetle, bo jest bardzo żółto. I smakują jak pieczone ziemniaki. Dzień dobry. Ja już po śniadaniu dopijam kawę i zaraz ruszamy na farmę, na kolejne miejsce, bo tutaj była już ostatnia noc, kurde, razie jest słońce, którego nie ma. I co? Dzisiaj chyba z dziewczynami przespałyśmy pierwszą noc tak dobrze, tak jak powinnyśmy, bez koszmarów. Mi się codziennie śni, że spadam z wysokości i umieram. I dzisiaj oczywiście, jako że ja spadam z wysokości w snach, to planujemy jechać na skok z paralotnią. Ale nie mam <laughs> pojęcia, czy to się uda. Musimy zadzwonić, zarezerwować i powiedzą nam dopiero panowie, czy dzisiaj jest to możliwe. Ruszyłyśmy, nie dozwoniłyśmy się na paralotnię, ale jedziemy na Cabo Girao, czy na taki przeszklony pomost nad oceanem. Chyba tam jedziemy. W sumie nie wiemy, gdzie nas nawigacja prowadzi.
Mijamy jedną z wielu w sumie hodowli bananów. One są tak śmiesznie posadzone. Kurde, domki akurat są. Na zboczach. Dotarłyśmy na Cabo Girao i muszę przyznać, że chodzenie po tym szklanym tarasie troszeczkę pobudziło moją wyobraźnię i rzeczywiście bałam się po nim chodzić. Mój lęk wysokości się odzywa. Jestem ciekawa, jak będzie na tej paralotni. Update. Wbiłyśmy się na jakąś hodowlę bananów. Idziemy przez busz. Nie mamy pojęcia dokąd. <laughs> Ani czy możemy tu w ogóle być. Tak naprawdę. Nie wiem, czy my tu przejdziemy.
Nie wiem, w sensie.
Przejdziemy, tam masz ścieżkę przecież.
Ja nie jestem przekonana, że jakby.
Że to tu mamy być.
Że to dokładnie o to chodziło, nie? Bo nie wiem, czy taki punkt turystyczny byłby.
To tak średnio turystyczny bym powiedziała.
W ogóle nie turystyczny, więc nie wiem, czemu by w wygląda.
Abordaż misji. Uciekamy z plantacji, zanim ktoś nas tutaj zaatakuje i wsadzą nas do więzienia. Nie wiem, czy to legalne tutaj przebywać. Skoczyłyśmy z tego klifu. Nie skoczyłyśmy, to było startowanie, to nie było skakanie.
Ja się w ogóle nie bałam, nawet przez chwilę.
Nie. No przez chwilę akurat ten roller coaster.
Także Ja też nie.
To tak był taki scary.
Rollercoaster był super. Tak? Co? Ale było super. I lądowanie też było super i polecam. Przerwa na jedzonko. 150 meters. Kasia, Ada, jedzonko. I tak mamy.
Piękna. Thank you so much.
Właśnie zjadłyśmy espadę.
Nie wiem. Chyba tak.
Już nie pamiętam. Rybę drapieżną, którą tutaj łowią na Maderze i jeszcze w jednym miejscu na świecie, tylko i wyłącznie. To jak daje czadu tutaj teraz. <laughs> I podawana jest z pieczonym bananem, do tego sos z marakui.
Jazda.
I była przepyszna. Była przepyszna.
Daję czadu. Osiągnęłyśmy prędkość 54 km na godzinę.
<laughs> Jesteśmy w górach.
Nie znam drugiego takiego Kubicy, jakim jestem ja na Maderze.
Nie znam.
<laughs> Naprawdę.
Kasia świetnie sobie radzi jako kierowca tutaj. Naprawdę. Pod te górki.
Osiąga zawrotne prędkości.
Myślę, że średnia prędkość nasza to jest mniej więcej 38 na godzinę, tak przynajmniej. <laughs>
A w tunelu koło 60.
W tunelu. Dokładnie tak.
W porywach do 90.
Co?
No a widziałaś znaki?
Ty tak pędziłaś?
To nawet nie uśpiłam twoją czujność.
Niemożliwe. No. A to już wiesz.
I nawet ze dwa razy wrzuciłam piąty bieg. <laughs>
<laughs> Nie pamiętam, co miałam powiedzieć.
Tak było.
A, jedziemy w końcu na drugi nocleg. Nareszcie. Po bardzo udanym dniu w sumie. I być może będą nawet fajne widoki na zachód, bo jedziemy w stronę zachodu. Może się uda.
Jedziemy górami.
W sensie nie wiem.
No nie. I co, tu?
Cześć. To.
Inny klimat. To tu.
No tylko, że to ja mam tu zjechać? Nie chyba, co? Kurwa, no już bez jaj.
Jest takie ujęcie, że te śmieci są i ten zachód.
To jest rzeczywistość.
Magiczne, magia, magia Madery. Och, jak tu jest romantycznie.
Madero zachwycasz.
Madera zachwycasz.
Kiciu.
Takie ciuchy. Myślisz, że to jest nasz dom?
Tak, tak myślę, bo tak na zdjęciach wygląda.
FBI open up.
<laughs>
Nagrywam update. Okazuje się, że jesteśmy już jak u siebie i mieszkamy teraz z maderyjską rodziną. <laughs> Tak, chwilę ochłonęłyśmy. I możemy już zakładać rodzinę, jesteśmy przygotowane. Jest łóżeczko. Gdzie jest to łóżeczko? O, tu jest łóżeczko. Mamy pełno pluszaków, tam na kanapie siedzą kumple. Nie wiem co.
Idź pokaż tą kuchnię i firanek brzydki.
Nie mogę iść do kuchni, bo tam spotkam naszą nową rodzinę.
No chodź, pójdę z tobą. Nie, chodź, pójdę z tobą.
<laughs> Czekajcie, czekajcie. Czy my zostawiamy wino tutaj?
Tak, nie, pijemy już.
Idziemy. Mamy tutaj firankę grzybki. Tutaj mamy przejście. A gdzie my idziemy? A tam idziemy, no. Tam mamy wejście i tam jest nasza łazienka. I tu mamy zejście do kuchni, która jest również w garażu pod ziemią.
Uwaga, uwaga, niech oni siądą.
Siądźcie. Nie jesteście gotowi na to. O. <laughs> Nie miałam pokazać. A to jest nasz nowy dom.
O, Jezusek jest.
Gdzie jest piesek?
Nie wiem, ale tam jest Jezusek.
No to Jezusek czuwa nad praniem, żeby się nie zafarbowało.
Pokaż im. Jesteśmy w wykopie.
O!
Ale oni nie wiedzą, że to jest na drzwi od garażu.
Jakie... Ale atencjusz. Zajechałyśmy na kawkę. Do supermarketu.
Elka!
Co? No to do kasy z wodą. Mięsko.
Ciasno. Jest ciasno, ale w marketach panie robią kawki. I można sobie kupić jakieś śniadanko fajne. O, Kasia.
Nie są proste.
Dobra, update z dzisiejszego poranka, bo chyba byłam w zbyt wielkim szoku, żeby cokolwiek nagrywać rano. Próbowałyśmy zrobić śniadanie. Nie udało się odpalić kuchenki. Nie miałyśmy pojęcia, czy tam jest czajnik. Znaczy był, ale był tylko taki na kuchenkę, a że nie odpaliliśmy kuchenki, no to niestety nie mogłyśmy nic zrobić w tej kuchence. I uciekłyśmy stamtąd jak najszybciej, czym prędzej. I wypiłyśmy kawkę w markecie.
Pani nie chciała nas obsłużyć.
Pani nie chciała nas obsłużyć, bo chyba byłyśmy
Za ładne.
za ładne. Tak, byłyśmy za ładne i dlatego pani nie chciała nas.
Pozdrawiam.
Pozdrowienia od za ładnej Kasi. <laughs> Jedziemy na Pico de Rio. I teoretycznie powinniśmy oglądać tam wschód słońca, ale że jako, że był 2 godziny temu, bo dzisiaj nas zmiana czasu troszeczkę oszukała, no to trudno, trudno. Zobaczymy najwyżej zachód słońca, bo pewnie będziemy tyle łazić, że na zachód się załapiemy. I to jest nasz plan na dzisiaj. Tak.
Droga jest okej.
Plan jest taki, żeby wrócić jak najpóźniej do domu. Jest wyjątkowo zimno dzisiaj. Mimo że pogoda wydaje się być najgorsza. Zobaczymy. Plan jest taki, żeby wejść na szczyt, a potem ze szczytu przejść do Pico de Areeiro, czyli do miejsca, w którym byłyśmy na wschodzie słońca, którego nie było widać, bo było tak mgliście. Zobaczymy, czy się uda, czy będą lepsze widoki dzisiaj. Dotarłyśmy na szczyt i jak widać, widok zachwyca tak samo jak na Pico de Areeiro.
Ty widziałaś, jak mi zajebał?
Jesteśmy na Pico de Areeiro i widok jest taki sam jak wtedy, co byliśmy na wschodzie słońca. Różnica jest taka, że musimy wrócić teraz 8 km na miejsce startu. Żyjemy zupkę.
Dotarłyśmy.
Gotowałyśmy.
Jemy pożywną kolację.
Żelki do tego, po drinku i chipsy. To jest nasza kolacja na dzisiaj. Nie, no dobra, było lepsze jedzenie w markecie, ale nie chciało nam się nic robić w tej kuchni, więc po prostu zagotowałyśmy wodę w garnku i tyle. I teraz z kumplami siedzimy, będziemy pić driny i ledwo żyjemy. Ledwo żyjemy. Jesteśmy zniszczone. Ja z Kasią, Ada to tam chillera, ale ja z Kasią zmęczone w ciul, a Kasia jeszcze prowadziła auto, bo nas zawiozła na górę i nas bezpiecznie tutaj odwiozła na tą farmę. I <laughs> zabłądziłyśmy jeszcze, bo GPS nawalił. I co? Dzień dobry.
Ja jestem za tobą.
Dzień. Nie wiem, który dzień dzisiaj. Ada w tle. Który?
Przedostatni.
Przedostatni dzień. No, jedziemy do magicznego lasu i zatrzymałyśmy się jeszcze na bujawkach z widokiem na ocean. Wow! Dojechałyśmy do magicznych, zamglonych lasów. Jedziemy w góry, gdzie chcemy oglądać wschody i zachody słońca, to jest taka mgła, że nic nie widać. A jak jedziemy oglądać zamglony las, to kuźwa świeci <laughs> słońce i nie ma w ogóle mgły. Nie wiem, jak my to robimy. Mamy po prostu talent. Dobra. Poczekałyśmy pół godzinki, bo zbierała się mgła i szły chmury w naszą stronę i doczekałyśmy się tego posępnego, strasznego, podobno magicznego lasu. I wygląda to rzeczywiście przerażająco. Dzisiaj pierwszy i pewnie jedyny dzień plażowania. Jesteśmy na plaży w Seixal, plaży z czarnym piaskiem. Dzień dobry. Z plaży dotarłyśmy na Porto Moniz, a jesteśmy dokładnie na kolejce Escadas da Cruz i będziemy zjeżdżały na dół z takim widokiem. Wjechałyśmy właśnie kolejką z powrotem i na dachu naszej kolejki jechał pan, który był przywiązany po prostu do tego wagonika jak Spider-Man. Hello!
Ruszamy na wyprawę lewadą i nie, to nie jest lewada, to jest
Lewada. Wereda?
Wereda, to jest chyba.
Wereda?
To jest Wereda. Weredą i będziemy zmierzać szlakiem 25 źródeł. No dobra. Widziałyśmy 25 źródełek, 25 wodospadów. Było ich zdecydowanie więcej. No było spoko, tylko że padał deszcz i oczywiście była mgła jak zawsze, jak idziemy na wędrówkę. I aktualnie idziemy na Waterfall of Angels, czyli na jedną z większych atrakcji Madery. Właśnie kąpałyśmy się z Adą w naturalnych basenach i to mega spontaniczna decyzja, jakieś 10 minut przed zachodem słońca. Najlepsza decyzja w moim życiu chyba. <laughs> Spontaniczna przynajmniej.